Pozdrawiam. Twitch TV/Mandzio. Ekipa olewa zarzuty Watahy. Oho, już opluły wyrok Nitra.
20 tysięcy na konto ziomka.
Jakoś rok temu Nitro wraz z jego kolegą złapali mocną spinę z sąsiadem, po czym ten postanowił ich pozwać. Wyszła z tego poważniejsza rozprawa sądowa i po kilku miesiącach okazuje się, że chłopaki przegrali rozprawę i muszą łącznie zapłacić kilkadziesiąt tysięcy złotych kary oraz odpracować rok prac społecznych.
Oho. Oż kurde!
Dodatkowo w dzisiejszych newsach Wardęga robi mocny film o ekipie i ekipa ma na to totalnie wywalone. 6ix9ine zaskakuje youtubera McLarenem.
Totalnie wywalone. Jestem bardzo ciekawy, czy Konop to powiedział z taką tonacją w głosie. Konop powiedział to taką tonacją w głosie, aby naprawdę uważał ekipa, że ma kompletnie wyjebane na to, że nic ich to nie obchodzi. Dobra, uwaga widzowie. Czy będzie Logan i czy będzie Mr. Beast? Trajgę, że będzie Mr. Beast. O, proszę, Konop, o Mr. Beasta.
Komentator Igrzysk zalicza sporą wpadeczkę na wizji. Złodziej, który okradł Szumiego, został złapany. A na koniec ekipa robi świetny gest i przekazuje 50 tysięcy dla powodzian i żadne media o tym nie piszą. Teraz na ekranie macie reporterów dzisiejszego odcinka i linki do nich znajdziecie w opisie. Panie w lajka, bo w dzisiejszym odcinku mam dla was aż 9 tematów i to jest rekord ostatnich odcinków. Subskrybuj, żeby być na bieżąco i wiedzieć, co się dzieje w internecie. A teraz zapraszam do pierwszych tematów. Dobrze, więc zacznijmy sobie od szybkich tematów i pierwszym z nich będzie pan Tromba, ponieważ moim zdaniem Tromba zawalczy na nowym Fame MMA.
Pepe was.
Ostatnio na jego story pojawiło się to zdjęcie z podpisem. Dzisiejszy dzień w pigułce. Fizją, trening, przepłynięcie jeziora od brzegu do brzegu, chyba jeszcze zrobię skakankę. Nie wydaje mi się, że Tromba chodziłby do fizjoterapeuty i tak naciskał na treningi, jakby coś po prostu nie było na rzeczy. Friz jeszcze na Twitterze napisał, że dlaczego po ćwiczeniu tak wszystko musi boleć, więc możliwe, że razem z Trombą robi jakieś treningi, bo to są w końcu dobre ziomki. No i w sumie jakoś
Jak już, to bym bardziej ich podejrzewał, szczerze mówiąc, o jebnięcie własnej gali. Tak szczerze mówiąc, wydaje mi się, że ich byłoby na to stać. Raczej wątpię, żeby w to poszli, ale...
rok temu Tromba miał się już bić z Błońskiem, ale finalnie nic z tego nie wyszło, więc zobaczymy, co to będzie. A w dzisiejszym odcinku pogadamy jeszcze o ekipie i nowych kontrowersjach, które z nimi wyszły. Ale
Czekajcie. F5 zrobię, Ctrl F5 widzowie, może lepsza jakość będzie.
20 tysięcy na
O, jest lepsza jakość.
bo w dzisiejszym odcinku mam dla was aż 9 napisał, że dlaczego po ćwiczeniu tak temu Trombo miał się jeszcze o ekipie i nowych kontrowersjach, które z nimi wyszły. Ale teraz mam dla was małego update'a do tematu, bo niedawno wam mówiłem, że Szumi z ekipy Reziego został okradziony. Złodziejaszek wkradł mu się na posesję i zawinął części do samochodu o wartości jakichś 5000 zł.
Aha.
I okazało się niedawno, że pan złodziej został złapany i możliwe, że tutaj rozgłośnienie sprawy się do tego przyczyniło, więc świetna wiadomość.
Siema, Kajlike. O!
I dobrze, że sprawiedliwość dopadła tego ciula i oby mniej takich ludzi było na wolności.
O!
A tymczasem kolejny temat jest prosto od Jacoba. Wielu z was go pewnie zna, to jest najpopularniejszy youtuber Fortnite w Polsce. I ostatnio Kuba dołączył do zagranicznej drużyny e-sportowej o nazwie Become Legends. Drużyna jest wiadomo typowo
Jacob to chyba w ogóle ma swój teraz, bierze udział w jakimś też domu Fortnite'owców chyba, jeżeli się nie mylę. I chyba nawet im to nie wychodzi jakoś najgorzej na świecie, w sensie, że nie jest tak, że to jest bardzo duże, ale też Raczej, że to też nie jest negatywne. Że na zasadzie takiej, że rzeczywiście jest to fajne do nich, że tak powiem, odmiana nowa, to co sobie tam robią, ale to ludzie odbierają to całkiem pozytywnie.
Fortnite'owa, więc będę śledził, jak tam chłopakom idzie na jakichś turniejach. No i generalnie świetnie jest widzieć polskich twórców, którzy jednak gdzieś wychodzą na taki globalny
Fortnite jeszcze żyje? Żyje. Żyje i to dobrze. Zobaczcie u Jacoba. 300 tysięcy, 360 tysięcy, 300 tysięcy, 400 tysięcy nawet, 300 tysięcy, 300 tysięcy, 400 tysięcy. Żyje, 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 żyje. Jak się tylko Jacob wkłada w serce w robienie w tego Fortnite'a, co nie? Jemu zależy, ma cały czas pasję wobec tej gierki.
rynek, bo tego jednak u nas troszeczkę brakuje, ale mówiąc o brakujących rzeczach, polskiemu komentatorowi na igrzyskach w Tokio zabrakło wyciszonego mikrofonu. I na wizji do wszystkich widzów zostało puszczone to.
Po prostu k***a koszmarem. Jebane, wyjdź, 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 a to, ale co jest? No to było włączone, Jacek. To przecież migało, kurczę.
Niefortunna wpadeczka, ale takie coś to już w sumie nie pierwszy raz wydarzyło się w telewizji. Eurosport, czyli stacja, na której to zostało puszczone, napisali to na Twitterze. Przepraszamy w imieniu Eurosportu i Karola Stopy za niewłaściwy język, którym posłużył się podczas transmisji meczu tenisowego. Dołożymy wszelkich starań, aby podobne sytuacje nie miały miejsca, więc tutaj mamy takie typowe, formalne przeprosiny każdej większej firmy, kiedy coś po prostu spieprzą. A później jeszcze dopisali. Karol Stopa, nigdzie się nie wybieram, bo prywatna rozmowa, w nawiasie nie komentarz, z powodu błędu technicznego dostała się na antenę. Oczywiście zdarzyć się to nie powinno, ale za to już przeprosiliśmy. To w sumie spoko zachowanie ze strony Eurosportu. Nie ma co zwalniać chłopa i robić mu za takie coś problemy. A następny news będzie prosto z grupy Nelk. Mówiłem o nich już wiele razy, chłopaki ostatnio dali swojemu widzowi nowe Ferrari i generalnie wielu z nich często daje też po prostu ludziom w potrzebie.
Proszę, Mr. Beast, musi być Mr. Beast, błagam cię. Błagam cię, proszę.
Więc raper 6ix9ine postanowił jednego z nich za to wszystko wynagrodzić i dał mu nowego McLarena, ale to sami oglądajcie.
You're such a great individual, you know what I'm saying? And just everything you do for people, this is your McLaren.
To chora sprawa dostać taki prezent i to jeszcze od 6ix9ine'a. Reakcja tego gościa wygląda na legitną, w sensie no widać, że jest po prostu w
Dostać taki prezent i nawet od 6ix9ine'a, czy przypadkiem 6ix9ine to nie był koleś, który ma przejebanie okropnie złą opinię?
Jezu, ale to jak to ktoś wpłacił tutaj ogromne pieniądze.
Twitch Shotty Company.
Że to w sumie nie jest nic takiego...
5 złotych. Mini Mike mówił na live, że ekipa na razie będzie związana z FAME MMA, a co do Konopa, to Wardęga mówił wczoraj na live, że raczej niedługo zrobi film na Konopa, bo ostatnio coś odwalil mocnego, ale nie powiedział jeszcze co, uśmiechnięta buźka.
Czy 6ix9ine w ogóle nie był w więzieniu? I nie siedział za jakąś rzecz i miał długo tam siedzieć, ale został wykupiony chyba? Swoich ziomków sprzedał? O kurwa. O kurwa, naprawdę? Twitch shoty? Ja pierdzielę. Za jeb z 13-latką.
Nie.
Szoku i nie wie za bardzo, jak się zachować, ale mówiąc o
To znaczy, widzowie, żebyście sobie nie myśleli. Żebyście sobie nie myśleli. Łamanie prawa to jest poważna sprawa. I nigdy nie łamcie prawa. Chyba że jesteście bogaci. To wtedy możecie niczym w Monopolii za pieniądze wyjść z więzienia.
zachowaniu, świetnie ostatnio zachowała się ekipa i przekazali łącznie od siebie 50 tysięcy złotych na ofiary ostatnich powodzi w Polsce. Wiadomo, podczas takich ekscesów pogodowych można potracić domy, samochody, jakieś sprzęty. No, przynosi to gigantyczne straty, więc piękny gest ze strony ekipy. Napisałem pod tym filmem komentarz, że pewnie media i artykuły zupełnie o tym nigdzie nie napiszą. Wcale się nie myliłem, bo powstał na ten temat cały kuźwa jeden artykuł, bodajże na SC. A jak Frizu wysadził starą audicję, to napisał o tym kilkadziesiąt artykułów i była wielka afera.
Ty kurde, że człowiek zrobi coś kontrowersyjnego, to ludzie o tym mówią, ale człowiek zrobi coś dobrego, to każdy ma to w dupie. Jezu, kto by się spodziewał, że tak to jest.
Oprócz tych 50 tysięcy Friz udostępnił zbiórkę na powodzian, którą wam wrzucę w opis. Jak macie trochę w zapasie, to możecie dupnąć na tą zbióreczkę troszeczkę golda, a jak mówimy o rzucaniu goldem, to sporo teraz go będzie musiał rzucić Nitro wraz z jego kolegą Tejkwanem, ponieważ chłopaki przegrali rozprawę sądową ze swoim sąsiadem.
Jeszcze nie zebrali? Myślałem, że zebrali. No.
Skracając całą tę historię i dlaczego w ogóle doszło do takiej rozprawy między nimi a sąsiadem, to oni generalnie jakoś rok temu mieszkali ze sobą i wiadomo, każdy streamował na swoich kanałach. Ale no pewnego razu chłopaki być może byli troszeczkę za głośno i zeszła do nich sąsiadka, która w niemiły sposób kazała im się po prostu uciszyć. Ale tutaj macie z tego fragmenty, jak o tym mówili.
Dzwoniła pani, dzwoniła bardzo długo, ja grałem w LoL, jak chciałem otwierać, ja mówię, dobra, jak ktoś się dobija, to otworzę. Wchodzi i mówi tak. Od 2 godzin zasnąć nie mogę! Mnie to interesuje, jakieś wulgarne słowa, ale co ja słyszę, jakieś przekleństwa, czasami ja spać nie mogę w takich warunkach. To jest moje prywatne mieszkanie, moje! Ty to wynajmujesz tylko, tak na zasadzie, kim ty w ogóle jesteś, śmieciu? Co myślę, mówię, no tak rozmawiać nie będziemy, nie? Więc spojrzałem na nią, mówię do niej, dobra, weź stąd wypierdalaj i zamknąłem drzwi.
Krótko po tej sytuacji u chłopaków w mieszkaniu wywaliło prąd, więc Nitro wyszedł na klatkę i spotkał tam sąsiada, ale sami oglądajcie, jak to wyglądało.
No jak widzę uśmiechniętego chłopa, który wychodzi.
Ja tego nie widziałem, ale Sergiusz mówi.
Wychodzi tak, chodzę, ja do niego podchodzę, mówię, co ty kurwa robisz? To typ otworzył tak ręce, jakby miał na mnie iść. No i Rafał wyszedł mi zza pleców. No to Rafał mówi, no dawaj, wychodzimy, nie? Jeśli nie jesteś elektrykiem, kurwa, nie dotykasz cudzego prądu.
Po tej sytuacji sąsiad postanowił pozwać pana Nitra oraz pana Tejkwana za rzekome groźby i obawy o swoje życie, bo kolej zeznał, że Nitro wyszedł do niego z nożem i chłopaki mu grozili słownie. I na nieszczęście Nitra oraz Tejkwana, sędzia, który prowadził tę rozprawę, pewnie widział niektóre rzeczy, które oni robią w internecie. No i pan sędzia był dla nich ultra ofensywnie nastawiony i wrzucił im chyba największą możliwą karę, którą można było wyciągnąć z tej sytuacji, ale to już sami oglądajcie.
Chłop tam chciał 20 tysięcy zadośćuczynienia, sąd mu to przyklepał, czyli 20 tysięcy na konto ziomka. 2200, 3,5, czyli mamy 5700 plus 20, 25 700. A, jeszcze przeproszenie w tych. Jeszcze przeproszenie. Opublikowanie 30-sekundowego filmiku, w którym przepraszasz na białym tle czarną czcionką Arial Black.
Ja dostałem również prace społeczne, ale przez pół roku, zważywszy na to, że u Sergiusza widniał nóż w oskarżeniu, u mnie tego noża nie było.
Kurwa, to ten nóż tam był, czy nie był? Ja pierdolę, bo przecież jeżeli ten nóż rzeczywiście tam był i taka rzecz idzie do kartoteki, to ja pierdolę.
A jeżeli go nie było, to jak to ostatecznie wyszło, że to jest tylko takie pomówienie? Bez kamer i bez niczego i że po prostu jest przyklepane, że to był nóż.
Do tego 5000 na konto osoby, która mnie oskarżyła, około niecałe 3000 zł właśnie za koszty sądowe oraz za koszty prawnika, czyli finalnie mam do zapłacenia 8000 zł.
Więc razem ze zwrotami wszystkich kosztów rozprawy z portfela Nitra poszło ponad 25 tysięcy złotych oraz rok prac społecznych, a z portfela Tejkwana 8 tysięcy złotych i też prace społeczne. Nie mam pojęcia, jak działają prace społeczne i jak sąd w Polsce je komuś przydziela, ale głównie mi się to kojarzy z jakimś zamietaniem ulic czy coś takiego. No jakoś nie mogę sobie wyobrazić Nitra w takiej sytuacji, na pewno to będzie dla niego coś nowego. A co do tego sędzi, jeżeli zachowywał się tak, jak powiedział Tejkwan, to z jego strony dosyć ciulate zachowanie, bo raczej sędzia powinien być
Polecam całą wypowiedź Nitra zobaczyć, bo Konop tutaj mocno poleciał bez kontekstu.
neutralny, a on tutaj prawdopodobnie bez żadnych dowodów z tej sytuacji, chociażby tego, że Nitro chodził z nożem, to poszedł totalnie na rękę dla tego sąsiadam, żeby jak najbardziej dowalić chłopakom. Moja teoria jest taka, że sędzia podczas tego całego procesu, bo z tego łącznie było kilka
Chłopaki się odwołali od tego, ten wyrok nie jest prawomocny. No kurwa, myślę, że się odwołali, no.
rozpraw, doszedł do tego, co robi Nitro oraz Tejkwan w internecie, no i tutaj raczej już nie trzeba długo szukać jakichś shotów z wyzywania matek itp. Więc chłop pewnie dlatego, że jest trochę starszy, to ich momentalnie znienawidził i taką mam teorię w tej sprawie, a wy dajcie znać, co o tym sądzicie. I czy według was kara dla Nitra i Tejkwana była słuszna. Teraz czas na nasz finałowy temat, ponieważ wczoraj od Wardęgi wleciał dosyć mocny materiał na temat ekipy. Wardęga tam wspomniał o tym, że widzowie mieli problem do ostatniego contenta niektórych członków ekipy.
Widzowie, jest szansa, że będzie Mr. Beast. Widzowie, jest szansa.
Mówił o tych itemkach z AliExpress, które znalazły się w wersji deluxe płyty i kawałkach z wersji deluxe, które pojawiły się publicznie na kanale.
Jest szansa. Czekajcie, czy będzie. Jest szansa na to.
O tym wszystkim to już dawno wam mówiłem, ale Wardęga dodał ciekawy wątek do sprawy z kawałkiem Shadow, który jest po prostu kopią utworu serbskiego artysty Zyce. Ja wcześniej słyszałem o tej sytuacji, ale w ogóle nie ruszałem tego tematu, bo sobie wywnioskowałem, że skoro ekipa wrzuciła to na swoją płytę, którą sprzedają i mają z tego sporo siana, to na pewno musieli skontaktować się z artystą, kupić licencję na tę nutkę, żeby się po prostu nie narażali na jakiś potężny pozew i rozprawę.
Jedna przebitka chociaż, proszę. Proszę.
Ale jak się okazuje, Zyce nigdy o żadnej ekipie nie słyszał i napisał: nie do wiary, że wycięli kawałki mojego tracka i użyli tego u siebie. YouTube zablokuje im ten kawałek. Więc tutaj no ekipa zachowała się co najmniej nieelegancko. Nie wiemy w sumie, kto dokładnie stał za przyklepaniem tego tracka na płycie, bo za produkcję tej płyty stało kilku producentów, ale w sumie od ekipy w tej sprawie nie dostaliśmy żadnego komentarza, więc całe zarzuty spływają na nich. Druidziarz poruszył jeszcze kwestię loga sowy, które Wersow używała u siebie na starcie odcinków przez może jakieś 3 sekundy. I tutaj z prywatnych wiadomości artysta też pierwszy raz dowiedział się o tym, że istnieje taka grupa jak ekipa i Wersow, która mu podwędziła rysunek tej sowy. No tutaj jedynie kwestią ulgową może być to, że Weronika nie sprzedawała tego rysunku, ale zarazem to już nie pierwsza wpadeczka Wersow w ostatnim czasie.
Proszę. Już blisko.
No i Friz odpowiedział na film Wardęgi na swoim Twitterze i napisał to: zazdro tego wulkanu w tle. I chodzi oczywiście o ten wulkan w kadrze Wardęgi, co rzeczywiście wygląda spoko, a Wardęga odpisał: kilka kilometrów trzeba było iść ze sprzętem, na pocieszenie dodam, że gdybym nagrywał odcinek o Team X, to by mi się nie chciało już tam iść. Potem wrzucił do siebie tego tweeta sugerującego, że Frizu tak naprawdę pod uśmiechniętą maską sobie płacze, ale ja myślę, że on po prostu serio ma wyjeba. I oprócz tego tweeta to od ekipy nic w tej sprawie już nie dostaniemy. Przez kilka dni pewnie będą się przewijać komentarze od widzów Watahy, ale sprawa w końcu ucichnie, bo najgłośniej zawsze jest przez pierwsze 2 dni. A Naruciak napisał: w sumie to nawet miło się patrzy, że Karol może mieć we wszystkich wyjebane, I nic jemu też ekipie za bardzo nie zrobicie. Gargamel może co najwyżej nagrać z nimi odcinek z Minecrafta po roastie Friza, GGWP zazdroszczę.
Wylizane.
Co prawda sporo widzów w komentarzach chciałoby dostać jakieś wyjaśnienia i odniesienie ekipy do tych wszystkich zarzutów, ale ja wam mogę zagwarantować i wstawiam tutaj kurde mojego kałacha ASG, że nic od ekipy w tej sprawie się nie pojawi. Ekipa jednak jest tego świetnie świadoma, że gdyby odnieśli się do tej sprawy na swoich socialach, gdzie jednak mają milionowe zasięgi, to
To nie było siorbanie.
Przestań siorbać do cholery.
ktoś nowy mógłby się dowiedzieć o tej sprawie, obejrzeć film Wardęgi i może ich jeszcze przy okazji znielubić. Szczególnie jeszcze jak Wersow odniosło się do ostatniego filmu Wardęgi, Sprytna Wersow, bardzo głośny film. I odnosząc się do tego filmu jeszcze bardziej pogorszyła sytuację, więc raczej ekipa wyciągnęła z tego jakieś wnioski i po prostu no nic nie zobaczymy w tej sprawie. Daj znać, co sądzisz o tej sytuacji w komentarzach i zostaw łapę w górę, jeśli się spodobało.
Nie, Konop, nie!
Subskrybuj kanał i bądź na bieżąco ze wszystkim, co się dzieje w internecie.
Nie możesz! Nie możesz!
Wszelakie tematy na odcinki, newsy, ciekawostki wysyłaj mi wiadomości prywatnej na Instagramie.
Nie możesz!
No i co, no wszystkie potrzebne linki macie w opisie. Dziękuję bardzo za oglądanie, trzymajcie się, cześć!
I chuj nie było Mr. Beasta, szczególnie do końca.
Czy stary mógłby posiorbać dla widza piposzy?